Ja muszę przyjść do w ogóle Katariny, zobaczyć tego Grzegorza na własne oczęta, bo... Wygadaj się przed kimś? Dobra, chodź tu. Wyrzuć to z siebie. Dobra, ja już więcej nic nie chcę. Ale trysk. Nie wiem, no ja mam jakiś żenujący w ogóle fundusz rodzinny. Ja nie mam jak nawet alimentów na dziecko płacić. 53 simulany, ty sobie jaja robisz. Znakomita robota to jest według was. A jak iść teraz do parceli jej? To jest dobre pytanie. Jak? <laughs> Grzegorz. Jeżeli on tak wygląda, to się zawiodłem szczerze. Myślałem, że będzie miał brodę. Jak sprawdzić, gdzie mieszka Katarina? Jak do niej zaproś? No właśnie, zaproś, a ja chcę do niej. Chyba, czekaj, tu jest chyba coś takiego jak podróżuj, co? Dobra, lecimy. Podróż. O Boże. Teraz, jak to znaleźć? Jak znaleźć jej dom?
What the f?
Czy jestem w stanie zobaczyć, kto tu mieszka? Jest. O, to ta willa Celi. To jest willa Dawida Podsiadło. Gdzie mieszka Katarina do jasnej anielki? Nie może w drugim stronie miasta. Jest! Kalentie! I ile tam jest ludzi? Kim ona mnie zdradza? Nie, no z kim ja chciałem mieć dzieci? Czy ja jestem w stanie zrobić drugiego sima i połączyć ich razem i zerwać z tą obecną? Dobra, gdzie jest mój syn? Czy to twoja siostra? Ty. Ładna ta siostra. Gdyby tak, stój, stój. Dawaj dziecko, jeszcze jedno robimy. Nie, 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 żartuję, żartuję.
I'm joking. Stop, stop, stop!
Gdzie jest to dziecko? Pokaż mi je. Boże, tu jest moje dziecko? To jest moje dzieciątko. Jest jaki ufolu. Kurwa Grzegorz.
Miau, miau.
Nie wiem, ja się do niego nie przyznaję chyba. Ale ja jestem w stanie to zrobić, żeby była kobieta. Ja bym ich zeswatał. To jest możliwe. Dobra, wiecie co? Robimy to. Horasia, zobacz to. Nie wiem, ona jest idealna. Chyba idealna dla tego człowieka. Dobra. Tak, to jest dla niego kobieta. Ja od razu, czy ja mogę? Jest! Mogę ją to wpierdolić? Prowadź się! No oczywiście, że chcę. Jeszcze da mi kaskę. O, sugar mami. Idealnie. Nie wiem, to było najlepsze, co mogłem zrobić chyba. Teraz robimy dzieci. Grzegorz nie jest moim dzieckiem. Mam nadzieję, że ona o tym nie wie. Dzwoń po niego, żeby wracał z śmieci. Dobra, posprzątaj to. Dobra, ty. Nie wiem, to się tak opłacało. Ja mam 20 koła. Nie wiem, kobiety są niesamowite. <laughs> Jo, jak ona wygląda. Widzę cię, nie ukryjesz się przede mną. Jesteś moim cukiereczkiem. Dobra, ale ona i tak zmieni nazwisko. Ale ten pet, czemu on nie chce wrócić? Jest, dobra. Co najlepsze, ja nie mam zamiaru zrywać z tamtą kobietą, więc jeżeli pani... Nie wiem, no to się alimentów chyba nie płaci, co? Mam nadzieję. Ten co, nie może wejść tu, czy co? Co ty masz za problem? Podejdź. Nie no, co ty robisz? Ej, co mu jest? Nie mów, że nie mam... No przecież... No dlaczego nie mogę wejść do domu? O co mu chodzi? Ktoś mi wytłumaczy, czemu on nie chce wejść do domu? Ty, o co chodzi? On ma jakiś problem, kurwa, ze sobą. Czekaj, bo zaraz się zdenerwuję. Normalnie musimy usunąć i drzwi zrobić. Dobra, zmiana drzwi. Ty, rozumiecie, że on nie może wejść do swojego własnego domu? A, on musi iść do pracy. Poszedł do pracy, jest 17, no tak. Co?
No co jest z nimi nie tak wszystkimi? No dom jest do No o co chodzi? Każdy ma jakiś problem, że nie może chodzić. Nie wiem, niesamowite. O, tutaj coś się dzieje. Problem z Wikidajłą. Dziś wieczorem na tylach klubu bossowie będą załatwiać ważny biznes. Ma za zadanie w jakiś sposób odwrócić uwagę od biorących udział w transakcji bossów. Niestety durny Wikidajło nie chce go wpuścić do klubu. Czy powinien wykorzystać przebranie <laughs> hot doga, kurwa? I przekraść się do środka. Czy zamiast tego wywołać... No nie no, zakraść się, nie? Co jest? Kurwa, spożywania godny sposób usiłuje udawać, że torba na śmieci pokrywa. Nawet tępy nie daje się na to zabrać. To zostaje wyrzucony po raz drugi, lądując w śmietniku. A, generalnie jest jakiś giga problem z nimi. Przecież jest kosz na śmieci. Żeby wyrzucić to, potrzebny jest zewnętrzny pojemnik na śmieci. Ja nie czaję. Nie mogę wyrzucić śmieci, rozumiecie to? Jak nie możesz wyrzucić śmieci, to usuń śmietnik, kurwa. Nano śmietnik. Ej, coś jest zbugowane ewidentnie. Boski zlew dałem. Nie mam zlewu. Ani kosza na śmieci. Coś jest nie tak. Coś jest nie tak. Coś się zjebało wszystko. Wszystko się rozjebało. Cały dom jest rozjebany. Co się dzieje? Pomocy, weźcie i pomóżcie, k***a. Co się stało teraz z tą całą grą? Czy ja czegoś nie umiem? No śmietnik. No ewidentny śmietnik. Ale czekaj, nie ma komendy na oddebugowanie? Dobra, i co ja miałem wpisać? Help.
Help me.
Testing heats true.
Let's get it. Nice like this, I'm a night like this. Sword in my hand, I fight like this.
Cheats are enabled. Przepraszam, widzowie. Nie. Nie wiem. Dobra, restartuję grę, no nie wiem. Jest, działa, dobra, Trzeba było zrestartować grę i teraz też posprzątać to, mam nadzieję. Jest! Nie wiem, o co chodziło, tak szczerze, nie wiem, dziwne to było. Czy ten śmietnik właśnie mi dał 10 kurwa simoleonów? Czy mi się wydawało? Dobra, co jej jest? Zabawa. Musi się pobawić z kimś. Poczekaj, aż mąż wróci. Zobaczysz, na co go stać tą paróweczką.